Siemanko, witam. Mamy zimę. Już jesteśmy prawie po świętach, drugi dzień świąt. Przyjechałem do brata. Tak jak wspominałem ostatnio na filmie, chciałem wam pokazać, co tu się wydarzyło, e, jakie inwestycje zostały poczynione, ponieważ no, nie pokazywałem tego na YouTube, na TikToku i owszem. Także jak to za moimi plecami widać, troszeczkę przybyło metrażu na silosy zbożo-, zbożowe. Już mniej więcej wam pokazuję, co i jak wygląda. Ten i ten to są dwa największe siedemdziesiątki. Ten, ten to są dwa mniejsze, bo to są dwudziestki piątki. Także summa summarum jest tego sporo ogólnie, bo tu, tu, tu stoją dwa. Tu stoją dwa, tu jeden i tu kolejne dwa, czyli łącznie jest, łącznie jest pięć silosów. Pojemności na szybkość wam liczę chyba dwieście piętnaście ton. Do tego jest przenośnik kubełkowy. Miała być początkowo żmijka, wyszło inaczej. Brat zainwestował dobrych parę złotych, by zwiększyć, no powiedzmy, szybkość pracy, bo jednak kubełki, z tego co pamiętam, mają czterdzieści ton na godzinę, a żmijka miała mieć około dziesięć, także różnica jest ogromna. Dodatkowo zostało tutaj troszeczkę zmian zrobionych. Mamy przejazd, tam ogólnie jest działka, gdzie przyszłościowo też pewnie jakieś baloty, nie baloty będą i tym podobne. Troszeczkę zostało to poprawione, ziemi nawiezione. Dużo lepiej to wygląda, dużo bardziej praktyczne. Wiadomo, gospodarstwo się <clears throat> rozrasta, także trzeba czynić również e, inwestycje, no po prostu w miejscu, no bo jednak e, baza budynków, podwórko nie urośnie, a trzeba uciekać gdzieś albo za podwórko, albo przed podwórko. Jeżeli chodzi o bazę maszyn, to w tym roku raczej się chyba nic nie zmieniło. To co było, to było, jak dobrze pamiętam. No tam wiadomo, coś można szukać. Być może pług wpadnie, ale to już nie w tym roku, tylko raczej w przyszłym. Z, o, z ogłoszeń to jest na sprzedaż kombajn New Holland piętnaście trzydzieści w posiadaniu no, naszej rodziny, moich rodziców od dziewięćdziesiątego czwartego roku. No sprzęt pewny, tyle lat u nas w gospodarstwie, ale powiedzmy chwilowo nie da rady jednocześnie kosić, zwozić i tak dalej, dlatego idzie on na sprzedaż. Usługami jednak można trochę szybciej podgonić. W międzyczasie brat będzie woził, też nie jestem w stanie pomóc, stąd taka decyzja. Kupione ogólnie były cztery silosy, takie mniejsze.
Za mną, przede mną, za mną teraz jest ten najmniejszy. Jest to piętnastotonowy. Służy on jako e, miejsce na gotową paszę, bo od kilku lat już przyjeżdża regularnie e, mobilna mieszalnia, która po prostu robi gotową paszę. No ale niestety e, zajmowało to miejsce, jeden garaż, a no, udało się kupić naprawdę w okazyjnych pieniądzach te cztery silosy. No były one na cement, to nie ma co ukrywać. Zostało to, mówię, poprawione. Wszystko gra tak jak należy. I właśnie to, co było robione do tej pory, magazynowane w magazynie stałym w garażu, jest teraz tutaj. Jest to duże ułatwienie. Z inwestycji, zmian, mówię, takie to jest na tyle. Wiadomo, tam gdzieś krówki są. Z opasów bratnia wychodzi, bydło mleczne dalej jest. Co się zmieni w przyszłym roku, to wam z pewnością pokażę. U nas spokój, jak to w gospodarstwach sadowniczych. No, to zapewne styczeń, początek lutego będą przykrywane truskawki. No i tyle. To także na nowy rok życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, hej.